Dzień dobry, witam. Bronimir Gilis po tej stronie i ja Państwa zapraszam na kolejne styczniowe wydanie Wiadomości Rodzimowierczych. Szczodre gody już za nami, więc zapraszam Państwa na styczniowe wydanie e, Wiadomości Rodzimowierczych. E, styczeń. Po dość łagodnym pod względem pogody grudniu przyszła pora na styczeń, we współczesnym kalendarzu pierwszy miesiąc roku. Nie wiadomo dokładnie, od czego miesiąc ten wziął swoją nazwę, jednak i w tym przypadku, pomimo problematycznego wyjaśnienia etymologii nazwy miesiąca, można wysnuć pewne hipotezy. Pierwsza z nich nawiązuje do tego, że początek roku często nazywany stykiem, czyli zetknięciem starego i nowego roku, co także nawiązywałoby do charakterystycznego dla kultur pogańskich postrzegania czasu, czyli koła życia i nieskończenie powtarzających się cykli rocznych, gdzie styczeń byłby płynnym przejściem starego cyklu w nowy. Druga hipoteza szuka źródła stycznia w archaicznej formie tyczeń, która związana jest z wycinaniem w tym okresie tyczkami z drewna wykorzystywanych do uprawy lnu lub konopi, czy roślin strączkowych oraz chmielu. Co więcej, drzewo pocięte w taką formę można było wykorzystać także do ogrzewania się w tym zimnym miesiącu. Językoznawcy wysuwają też trzecią hipotezę, że nazwa miesiąca łączy się z jakąś czynnością gospodarczą wykorzystaną w tym czasie względnie z narzędziem do tej czynności służącym. I w tą hipotezę wpisuje się to, że styczeń zwany był również sieczniem, a nazwa ta pochodzi od słowa siekać, odnosząc się do prowadzonych w tym okresie roku wyrębów lasu. Co ciekawe, w staropolszczyźnie styczeń bywa nazywany jeszcze czasem mianem godnika, miesiąca godów, co ma związek z długotrwałym drzewie świętowaniu Szczodrych Godów, które przeciągało się na miesiąc styczeń. A wizyty kolędników trwały aż do okresu zapustowego. Styczeń kończy się mniej więcej przed połową zimy i tuż przed przypadającym na początek lutego gromniczymi rytuałami zamawiania ciepła i końcem karnawału, karnawału zwanym u nas tradycyjnie zapustami. Współcześnie styczeń to okres postanowień noworocznych oraz często wzmożonej aktywności i nowych pomysłów po okresie odpoczynku i odprężenia świątecznego. Dodatkowo zachęta do działania jest przybywający powoli dzień. Przysłowia wróżebne związane z miesiącem styczniem.
Czego styczeń nie może, luty pomoże. Kiedy w styczniu mróz panuje, tedy rolnik wykrzykuje. Kiedy styczeń najostrzejszy, tedy roczek najpłodniejszy. Mało śniegu i wiele deszczu w styczniu na roli, rolnika tak samo jak ogrodnika boli. Styczeń łagodny, letni czas płodny. Styczeń mokry truje płody, wina próżne będą kłody. Styczeń mrozem trzeszczeć musi, tedy plon gbura zadusi. W styczniu burze i grzmoty, w lato mało roboty. Kto widział kiedykolwiek w styczniu grom? Zapraszam do podzielenia się tą opinią, bo nie wiem gdzie, ja nigdy w życiu nie widziałem. Skoro tradycji stało się zadość, powróżyliśmy, już możemy przejść do wydarzeń lokalnych odbywających się w tym miesiącu. A zaczynamy jak zawsze alfabetycznie, czyli na samym początku województwo dolnośląskie. I proszę Państwa, już pierwszego lutego ślężańscy rodzimowiercy zapraszają wszystkich na obchody Welesowego Święta na Ślężańskim Szlaku. E, tak jak powiedziałem, pierwszego lutego, a więcej informacji na pewno znajdziecie na fanpage'u e, Rodzimowierców Ślężańskich. Województwo małopolskie i tutaj, proszę Państwa, dziewiętnastego stycznia, czyli tuż na samym początku roku, koncert zespołu Żmij, który odbędzie się w klubie Luneta Nocą przy ulicy Kamiennej szesnaście w Krakowie. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, wystarczy wejść na fanpage klubu Luneta Nocą, tam na pewno będzie o wiele więcej informacji. A proszę Państwa, dwudziestego piątego stycznia w sobotę w Instytucie Filologii Słowiańskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego przy ulicy Romana Ingerdena trzy w Krakowie odbędzie się coś, co mnie niesamowicie zadziwiło. Konferencja Hardbass i Południce. Słowianie w popkulturze. Więc jeżeli jesteście zainteresowani albo hardbassem, albo popkulturą ee, z południcami, to zapraszam serdecznie na ten wykład. Województwo mazowieckie. szesnastego stycznia zaprasza nas Mówi Wieko na ulicy Marii Kazimiery dwadzieścia w Warszawie na ciekawe wydarzenie o tytule Nadprzyrodzone miejsca i czasy w dawnej Polsce. Po więcej informacji zapraszam serdecznie na fanpage Mówi Wieko na Facebooku. Tam się na pewno o wiele więcej wszystkiego dowiecie. Województwo śląskie. dwudziestego piątego stycznia M I R, Gromada Rodzimowierców Słowiańskich z województwa śląskiego zaprasza Was wszystkich na spotkania słowiańskie w Arendzie w Lochach Zamkowych Zamku Będzin. E, ulica Zamkowa jeden, e, Będzin. Zapraszam serdecznie, albowiem będę sam tam osobiście występował i będziemy czynić taką delikatną pogadankę na temat tego, w co wierzymy, dlaczego w to wierzymy i jak to wszystko się je. Więc jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam serdecznie, tak jak powiedziałem, do Będzina dwudziestego piątego stycznia, do Lochów Zamku w Będzinie.
Województwo wielkopolskie. I tutaj dwudziestego pierwszego stycznia odbędzie się w miejscu Pies Andaluzyjski przy ulicy Nowowiejskiej siedemnaście w Poznaniu. E, mity i opowieści słowiańskie, oczywiście przez karawanę opowieści Szymona, e, Góralczyka opowiadane. E, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to albo na fanpage Karawana Opowieści, albo znajdźcie coś takiego jak Pies Andaluzyjski w Poznaniu, a tam będziecie mieli o wiele więcej informacji na temat tego cudownego wydarzenia. Na sam koniec zapraszam Was wszystkich do subskrypcji kanału YouTube Mir T V oraz polubienia fanpage'a Gromady Mir, jak i mojego prywatnego bloga na internecie, na Facebooku o nazwie Bronimir, który się tam właśnie znajduje. Kolejne wydanie Wiadomości Rodzimowierczych na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego roku będzie wyemitowane jak zawsze w pierwszą niedzielę miesiąca, czyli drugiego lutego. Do tego czasu zapraszam do zgłaszania wydarzeń o tematyce słowiańskiej przez specjalnie ku temu zrobiony formularz Google, który jest w opisie filmie, filmu, jak i będzie nieraz udostępniany w tym miesiącu na stronach Gromady Mir czy ogólnodostępnych grupach na Facebooku. Nowy rok kalendarzowy zapowiada się cudownie. I z tego powodu także chcę Wam życzyć samych sukcesów w pracy, w życiu osobistym, jak i tym duchowym. Niech Was wspierają przodkowie, a po śmierci przyjmą Was z honorami w Nawi, a na przywitanie sami bogowie niechaj przybędą. Do zobaczenia już niedługo. Sława!